Witam Was ponownie na DKTNY Garage. Trochę zdjęć z drogi, ale takim czymś dzisiaj jeździmy. Wynająłem samochód służbowo. Wynająłem pierwsze sedana. Niestety jesteśmy w American Midwest, czyli centralnym zachodzie. I tylko takie samochody były. Darmowy upgrade, jak gdyby. Zamiast Toyota Camry dostałem Dodge'a Rama nowego 2023 5.7, 395 koni. Potężny kawał samochodu. Ale powiem Wam jedno, <clears throat> a się nie mieści tutaj dobrze w kamerze. Wygodny, duży, ale na jedną osobę za duży. Masa miejsca z tyłu. Siedząc z tyłu można normalnie się rozłożyć. Siedzi się wygodnie. Widzi się wszystko, chociaż zresztą teraz siedzimy z tyłu i przed maską zaraz Wam pokażę, ile nie widać. Masa miejsca z przodu. Ale są ciekawostki w tym samochodzie, do których się można przyzwyczaić. Oprócz tego, to jest nieciekawe, nie lubię tego. Powiem Wam tak, że spalanie nawet w tym samochodzie nie jest takie złe, ponieważ on zrobi jakieś 20 mil na galonie średnio, co daje nam niecałe 12 litrów, co da się zaakceptować. W porównaniu z tym moje Volvo po Krakowie robi więcej, pali około 13,5 litra z dwulitrowego silnika, więc no, technologia poszła troszeczkę do przodu. Ale czy potrzebny komuś taki samochód, jeżeli go nie używa do pracy dość ciężkiej, do wożenia różnych rzeczy? Nie wiem, ciężko się nawet zmieścić tutaj w niektóre miejsca w Stanach Zjednoczonych, a co dopiero w Polsce, bo widzę też niektórych takich jeżdżą. Tak to wygląda za kierownicą. Nawet jak się go zapali. Duży tablet, ale szczerze nieporęczny, ponieważ trudno go trochę używać podczas jazdy, ponieważ ręka lata wszędzie. <clears throat> Teraz przebieg 990 parę mil. Nie, 933, przepraszam. 17,6 średnio to jakieś, nie wiem, 12,5-13 litra na 100. Średnia, więc nie jest tak źle na taki duży samochód, naprawdę. Ale popatrzcie, siedzimy teraz tak i ja nic nie widzę przed... Zaraz wam pokażę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Gdzieś jakieś 6,5 metra przed sobą nic nie widać. Na takim dystansie. No, w Polsce nie sprawdza się do końca. W Stanach, no, może być. Na takie miejsce, gdzie ja jestem, spoko, ale na przykład na miasto, na przykład Nowy Jork, czy jakieś większe Los Angeles, no to też kiepsko na co dzień takim czymś się poruszać. Dajcie znać, co myślicie. Ogólnie fajny samochód, ale no do tego, co jest potrzebne na co dzień, niepotrzebny. A szczerze, w porównaniu na przykład do Fordów czy do Chevroletów, szczerze Fordem mi się troszeczkę lepiej jeździ, jest wygodniej w nim. A przynajmniej za kierownicą. Dajcie znać, co myślicie, a my jedziemy dalej.